Witajcie moi kochani, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić drugi sposób na robienie majonezu. Ten sposób jest szybszy, całość nie zajmie dłużej niż trzydzieści czterdzieści sekund. Jest jedno małe ale. Już kilka razy zdarzyło się, że majonez mi się zważył, ale w razie czego jak się zważy, to pokażę Wam, jak ewentualnie można go uratować. Więc cóż, zaczynamy! Do przygotowania majonezu tą metodą potrzebujemy nie robota kuchennego, tylko blendera, wysoki pojemnik, jedno jajko, białko i żółtko, około łyżki, półtorej łyżki octu, łyżkę taką w miarę czubatą cukru, odrobinę soli, pół łyżeczki pieprzu świeżo mielonego, łyżka musztardy oraz dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju. Ole, w pierwszej kolejności wlewamy olej, całość. Następnie dodajemy pieprz, cukier, musztardę. Tej soli chyba na łyżeczce mam ciutkę za dużo, więc dam tylko połowę. Oraz jajko i ocet. Najciekawsza sprawa teraz powiem, bo później już będzie problem, żeby mnie słyszeć. Mikserem jedziemy na sam dół i bardzo pomalutku idziemy z blenderem do góry. Następnie wracamy i tą czynność powtarzamy kil- kilka razy. Mniej więcej przez około trzydzieści sekund. Więc zaczynamy. Będę trzymał z tej strony, żeby było lepiej widać.
I jak widzicie, majonez jest już wykonany. Jego gęstość jest po prostu powalająca. Zaraz wezmę łyżeczkę i Wam zademonstruję. Jego gęstość jest taka. Chyba raczej zadowalająca. Jak widzieliście, robienie tego majonezu było błyskawiczne, dlatego ten filmik no, nie może być długi. Yy, majonez polecam, naprawdę jest świetny. Ja akurat go dodam do sałatki warzywnej, którą dzisiaj zrobiłem. A na dzisiaj to byłoby tyle. Nic chyba już więcej do powiedzenia nie mam. Więc cóż, trzymajcie się cieplutko. No i cześć, do następnego odcinka.